Cześć, dzień dobry, kolejny weekend, kolejne zawody. Tym razem jesteśmy w Kasinie Wielkiej w Małopolsce i startujemy w Hard Downhill League i użyłem liczby mnogiej, ponieważ dzisiaj wystawiam poza sobą również moją zawodniczkę Olę, która już tu jest pełna skupienia, już się wczuwa, już wizualizuje sobie trasę, która swoją drogą jest naprawdę świetna i no przynajmniej mi bardzo, ale to bardzo się podoba. Ja pierwszy raz w życiu w ogóle jestem na bike parku w Kasinie, także jest to też dla mnie przy okazji jakaś tam nowość i ciekawostka. No ale to Wam pokażemy za chwilę, a na razie jedziemy sobie wyciągiem. Mamy już niedzielę, czyli no dzień startowy, a w międzyczasie zobaczcie sobie, jak było wczoraj na Bunny Hopie, czyli na konkurencji dodatkowej.
Poradzi sobie z wysokością 40 cm i mamy to. Dawaj Konrad i też dawaj i wysoko. Wojtek Goli odhaczony dertowym. Zobaczymy, czy to przyniesie pozytywny rezultat i 40 pięknie wysoko. Bistyga, co on nam pokaże i mamy go. Mocno, mocno kolega i niestety nie tym razem. Sebastian i pięknie Michał Topór. Czy on sobie poradzi z tą wysokością? No mam nadzieję, że tak. Michaś, dawaj i mamy pół metra. I co? No i też się udało. Dawaj Kubuś, tylko mocno, mocno tutaj musimy szarpać. I niestety Kuba Bistyga 80, 70, Jakub Wrona na 70, czy to się uda? Jakub Wrona niestety się nie udało. Sebastian, ale mocno tutaj wysoko i pięknie na styk. Michał mocno i niestety noga wypięta, ale jeszcze druga próba, no mocno i na styk, ale niestety belka spadła. I czy będzie drugi raz 70? Dawaj Janek i mocno i mamy 7 dyszek, ależ on to zrobi. Ostatnio skakał 8 dyszek i jest bez problemu. Pięknie Filip Miksa. Mocno, mocno. Być wysoko i niestety mocno i niestety nie. W drugiej próbie mam nadzieję się uda. Mocno Kuba i prawie, ale niestety Michał, Michał, dawaj, ile masz tylko pary i no niestety Michał Topór też wypada nam z gry. Skaczemy i jest 70, niestety on też wypada z gry. I czy on przeskoczy, no i niestety też wypada z gry. Niestety i Seba, no niestety nie tym razem. Jakub Janik, dawaj mocno i niestety Podgórski na zjazdówce 80 cm i niestety nie, ale oczywiście jest druga próba i nadciąga Jan Pieprzak i czy będzie bliziutko, bliziutko. 50 cm ostatnio tyle przeskoczyła dzisiaj. Nikt to zrobi lepszego panego i Sebastian Podgórski niestety nie. 80 cm Jan Pieprzak i ajajaj, ale tam troszkę go wygięło w powietrzu, jeszcze jest Filip Miksa. Czy tym razem da radę? I Filip Miksa i niestety nie, więc co robimy chłopaki? Trzecią turę. No Jan Pieprzak i mamy go, 80 zaliczone.
No to dawaj mała. Tak jak wcześniej, na spokojnie.
O. Wiesz co, ja bym tu spróbował, bo ty lecisz w środek. O, dobra, dobra, no. Jedź już sobie. I to omijasz. O. I tutaj lewą. I do lewej od razu. Do lewej. Tak. I tu się odbij do prawej od razu. Do prawej, do prawej, tak. I tu przycinasz do lewej, bo jest tabelka. O, tak. No. Dobrze. Tu do prawej. Tu do prawej, bo masz zakręt w lewo. Tak. Tu lewą. Między korzeniami i na prawo. Całkiem na prawo. O, tak, dobrze. I lewą stroną belki, no, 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 dobrze. Tak, górą całkiem. I tu już za ostatnią w prawo od razu, przy drzewie. I na lewą stronę, na lewą stronę. Dobrze. I ten znowu, na lewą całkiem, tak. I tu szeroko, szeroko. O. Tu dołem. Tu góra, lewa, lewa. Tak. <laughs> Dobrze, dobrze.
Tu górą. Albo dobra, ale nieważne w sumie. I tu lewa znowu. Tak. To mijasz. Tu na lewo. I na prawo od razu, tak, no. Dawaj, Ola, dawaj, dobrze, super. Jedziesz, jedziesz. Teraz już pójdzie. No, ruszyły przejazdy eliminacyjne. Formuła taka sama jak tydzień temu na Joyride. Czyli taka klasyczna formuła downhillowa, że najpierw mamy kwalifikację, a następnie finał i tak naprawdę o wyniku końcowym decyduje jedynie ten ostatni przejazd finałowy, a te kwalifikacje teraz można potraktować jako taki dodatkowy trening, który ustawia potem kolejność przejazdów na finał właśnie. Dawaj, dawaj, ogień! Zaczynamy od dziewczyn, także panie jadą jako pierwsze. Na liście startowej było ich 7, także jak na standardy DH jest to już całkiem przyzwoita frekwencja i zobaczymy zaraz, jak sobie tutaj będą radzić. Dawaj, dawaj, lecisz! Super! O, tutaj ekstra linia. Bo generalnie problematyka tego miejsca polega na tym, że mamy dropa, a za dropem jest taki no długi łuk w lewo i on jest taki lekko spadzisty. Także najlepsze, co można zrobić właśnie tak jak koleżanka, to skoczyć sobie tutaj daleko od razu na lewą stronę, najlepiej już właśnie na tą ciemną ziemię, tam już nie ma tyle korzeni, i zostać tam u góry i wtedy tam się fajnie wjeżdża w taki znowu prawy zakręt. No jak ktoś nie jest w stanie tak polecieć albo ląduje bliżej, no to jest problem, bo ląduje w te korzenie, te korzenie go wybijają. Ogień, ogień! Super, super! Tutaj młodsza troszkę koleżanka pojechała sobie objazdem, ale dobrze jej to całkiem poszło. No właśnie, więc jeżeli ktoś ląduje w korzenie, to już jest trochę większy problem, bo go odbijają i potem spada na prawą stronę. No ewentualnie można też sobie od razu tu skoczyć na prawo i z tej prawej po prostu sobie przypilnować, żeby tam wrócić na lewo. I jedzie już tym razem mężczyzna, ponieważ po kobietach jadą hardtaile, czyli najwięksi twardziele na rowerach bez tylnego zawieszenia. Dawaj, dawaj, ogień! Dobrze! No i tutaj była właśnie linia lewa, wcześniejszy pojechał linią prawą. Banan ogień! Dobrze! Jest prędkość! Utrzymane! No tutaj widzieliście, jak go tak ściągało tutaj z tych korzonków, ale ustał, ustał. Także organizator dobrze jedzie. Dawaj, ogień!
Trasa jest potwornie szybka zresztą, jak widać, i tego typu progi, z których się leci, są takim motywem przewodnim. Jest ich tutaj łącznie 8 albo 9, plus parę takich jeszcze z dziurą po środku jako gap. No i po prostu największy problem tej trasy polega na tym, że jak się jedzie bardzo szybko, to de facto wszędzie się leci dalej, niż by człowiek chciał i trzeba to tak starać się tłumić. No ale i tak się ląduje bardzo, bardzo daleko tak naprawdę. Natomiast no góra trasy, szczególnie właśnie ta sekcja, jest super szybka, niewiele tu trzeba hamować. Są fajne bandy porobione, także naprawdę jest tutaj piec totalny. Ogień, ogień, dawaj jedziesz! Super! Dawaj jedziesz! No, dosłownie kilka metrów dalej kolejny taki próg. Tutaj się wylatuje i są troszkę ciekawsze rzeczy, bo korzenie są. Nie jakoś dużo, ale jednak jest trochę wyboiście. Tutaj kolega leciał na tamtą stronę, czyli na jego prawą. Ja tutaj lecę z kolei na moją jego lewą, bo jadę trochę szybciej jeszcze. I ja tak naprawdę ląduję gdzieś w tym miejscu, tak mi się wydaje. Tak jak przynajmniej to widzę ze swojej perspektywy. Także no, jest tu dobre, myślę, 7-8 metrów lotu nawet może być, tak do tego miejsca właśnie. Dawaj, dawaj, ogień! O, coś już w tym stylu. Tu było jeszcze trochę w środek, trochę bliżej, ale właśnie już w te rejony. Dawaj, dawaj, ogień! Dawaj, dawaj, lecisz! Super! O, tu hamowane ostro. Tam jest start, także dosłownie to jest taki pierwszy zakręt, można powiedzieć, z takim progiem. I jak się jedzie trochę szybciej, to sobie można fajnie wskoczyć właśnie z tej beleczki. Tam za te korzenie, tak za drzewo i fajnie jest od razu taka wklejka w ten lewy zakręt z bandą.
3, 2, 1, jazda.
To jest moja zjazdówka, czyli NS Fuzz, którego w zasadzie mam już od zeszłego sezonu. Natomiast kurczę, no cały czas nie miałem na nim okazji jakoś specjalnie dużo pojeździć. W zeszłym roku startowałem na nim trzykrotnie. Na Żarze w kwietniu i potem dwa razy w lipcu na Pucharze Czech DH i na Mistrzostwach Polski. Obie te imprezy były na Czarnej Górze. No i tak naprawdę od lipca zeszłego roku do poprzedniego tygodnia ten rower sobie stał i czekał posłusznie i cierpliwie. No i teraz w końcu jest szansa na nim trochę pośmigać. W zeszłym tygodniu startowałem na Joyride, a teraz właśnie jesteśmy tutaj w Kasinie. No i kurczę, powiem wam, że specyfika zjazdówki, ustawienia jej, przyzwyczajenia się do niej nie jest taka prosta, mimo że mogłoby się wydawać, że to jest po prostu większa endurówka, ale to nie jest wszystko takie proste, no bo oczywiście specyfika jazdy na trasie DH na takim rowerze jest nieco inna, musi być wszystko dużo sztywniej ustawione, wyższe ciśnienie w oponach, wyższe ciśnienie w zawieszeniu, więcej kompresji generalnie, trasy są szybsze, mniej kręte, jest taka, wiecie, łupanka i duże siły ten rower musi przenosić, ale są też takie rzeczy, jak na przykład mostek, których po prostu w endurówce się nie ustawia, nie ma takiego parametru, bo zobaczcie, że można go sobie wkręcić jakby w pozycji krótszej lub dłuższej, po prostu są po dwa mocowania na śrubki i w zależności od tego, jak się go przykręci, no to robi się taki offset między coś pół centymetra a centymetr może, no ale nawet taka różnica w ustawieniu kierownicy przód-tył już robi zauważalny właśnie jakiś tam przeskok w pozycji na rowerze i w tym, jak on się prowadzi. I na przykład ja w tym roku sobie zmieniłem mostek na krótszą pozycję. W zeszłym roku miałem przykręcony w pozycji bardziej wysuniętej do przodu, a teraz sobie skróciłem i wydaje mi się, że jest lepiej. Tak samo przyciąłem sobie delikatnie kierownicę z 780 mm na 770. Niby kosmetyczna zmiana, ale jednak. No i teraz kierownica w zjazdówce jest O 1 cm szersza niż w endurówce. W endurówkach mam 760, tutaj 770. To są wszystko takie detale, ale one wpływają potem w znaczący sposób na to, jak się na rowerze jedzie. I tak samo niektórzy twierdzą, że w Foxie regulacja kompresji niewiele zmienia. Powiem Wam tak. Pojeździłem sobie w zeszłym roku, pojeździłem w tym roku i przysięgam Wam, nie kłamię, dosłownie jeden klik szybkiej kompresji, czy z przodu, czy z tyłu, diametralnie zmienia mi moje odczucia, jak się jedzie, diametralnie zmienia balans roweru, czy więcej masy wisi na przodzie, czy z tyłu podczas jazdy, zmienia przyczepność, zmienia czułość i to jest jeden klik, a nie, że tam, wiecie, pół zakresu na raz. Także no naprawdę czas i takie wjeżdżenie się, dobre poznanie roweru, zabawa takimi rzeczami potrafi wiele, wiele zmienić. A jeśli chodzi o ciśnienie w oponach, no to też jest zauważalnie wyższe niż w endurówce. Konfiguracja opon taka sama, z tyłu Kryptotal RE, z przodu Kryptotal FR, czyli wersja tylna i przednia. Obydwie w odmianie dh Casing, czyli najbardziej pancernej, obydwa w mieszance Super Soft, czyli najbardziej miękkiej, przyczepnej. No różnica jest taka, że w endurówce jeżdżę sobie tak około 1,3, może 1,35 bara z tyłu i 1,2, 1,25 z przodu, a tutaj mam teraz 1,8 z tyłu i 1,5 z przodu i to jest dla mnie takie póki co komfortowe ciśnienie, że przestaję słyszeć obręcze. Mimo tego, że w środku mam też oczywiście wkładki flatouta, z tyłu model dwuwarstwowy, model core, a z przodu no ten podstawowy bank, no nie? Ale też no wszystko jest dużo, dużo twardziej. Dawaj, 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 Ola! I ruszyły przejazdy finałowe, Ola już na trasie.
Zmaga się z trasą od 54 sekund.
No i zobaczymy, jak jej pójdzie, czy coś jeszcze urwie, czy da radę się jeszcze rozpędzić.
Jej chłopak i trener Wiedniowy Michał już.
Dawaj, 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 teraz już wszystko, wszystko do samego końca, na maksa!
W kwalifikacjach miałem czas 2:13:60, coś takiego. Także nie najgorszy, natomiast no nie jestem zadowolony z tego przejazdu, bo co prawda obyło się bez takich grubych błędów, nie leżałem czy coś w tym stylu, ale było przynajmniej kilka takich sytuacji, że gdzieś albo przepałowałem, albo coś nie do końca tak, wiecie, precyzyjnie zrobiłem i musiałem mocno wyhamować i na takiej trasie, która jest bardzo szybka, każde takie miejsce, gdzie stracisz prędkość, no to zabiera ci dużo, dużo czasu, bo po prostu tej prędkości potem nie da się tak łatwo odzyskać i takich niedociągnięć na tym przejeździe było sporo, no ale to z mojej winy, bo sobie troszkę źle niestety wykalkulowałem czas. Za późno pojechałem do góry, tak naprawdę zszedłem z wyciągu, od razu poleciałem na bramkę, 3, 2, 1 i ogień. Także zabrakło w ogóle tego momentu takiego na zebranie myśli, na skupienie się, ułożenie sobie w głowie, uspokojenie i wiecie, taką full koncentrację, a to jest bardzo, bardzo ważne. Ale teraz już naprawiłem ten mankament, jadę do góry, jeszcze mam 25 minut do startu, także na spokojnie sobie to wszystko ogarnę, jeszcze zwizualizuję trasę i tak dalej, i tak dalej, nastroję się, no i miejmy nadzieję, że ten finał pójdzie lepiej. Ola już zjechała, Ola jechała na początku, delikatnie poprawiła czas z eliminacji, coś koło 3:49 teraz pojechała, więc bardzo fajnie, jestem z niej dumny, chyba na czwartym miejscu zakończyła te zawody, więc spoko. No i tyle, no zobaczymy zaraz, czy uda się coś jeszcze urwać, nie? No do Wojtka Czermaka to będzie ciężko, bo Wojtek bez pedałowania zrobił 2:08, poniżej 2:08. <laughs> Także zobaczymy, ile dołoży jeszcze w finale, no ale ja też mam nadzieję, że po prostu teraz siądzie mi lepszy przejazd i też coś tam się uda poprawić.
3, 2, 1, jazda.
I kiwacujemy! Kasina robimy hałas! Michał Topór! 2 minuty, 2 sekundy, 75 setnych. Wojtek Czermak! Chłopaki, nie możecie nam tego odmówić. Lejemy szampanami i ja polali! I lejemy, lejemy!
Zawody, zawody i po zawodach ostatecznie trzecie miejsce w elicie w finale i Open byłem piąty albo szósty, bo na pewno jeszcze dwóch juniorów było przede mną, więc no jakoś tak. Generalnie wyniki macie w opisie tego filmu w każdym razie. No i to fajnie pokazuje, ile jeszcze można poprawić w takiej czystej szybkości w jeżdżeniu z góry, bo Wojtek Czermak w finale postanowił już pedałować do końca i zrobił 2.02, a ja miałem 2.11, także ja coś poprawiłem, a generalnie jestem zadowolony ze swojego przejazdu, ale 9 sekund różnicy na trochę ponad dwuminutowej trasie to jest absolutna deklasacja, także to najlepiej pokazuje, ile jeszcze można urwać, ile jeszcze można być szybszym. No i generalnie to już był przejazd na miarę moich możliwości, aczkolwiek były takie momenty na tej trasie, szczególnie ten środek taki właśnie, gdzie były takie szykany, takie prostki, że ja sam czułem, że zwalniam, że nie jadę tak jak chcę i że mój rower też nie do końca robi to, co chce, tylko że na ten moment nie wiem, że tak powiem, co z tym zrobić, nie wiem, jak to rozwiązać. Rozwiązanie jest jedno, po prostu trenować jeszcze więcej i spędzić więcej czasu też na zjazdówce i sobie to wszystko tam na spokojnie rozkminić. Na razie czasu było tyle, ile było, więc trzecie miejsce fajnie, bo jest to kolejne podium, szóste zawody w tym roku i w sumie piąte podium. Jedyne podium, jedyne zawody, na których nie byłem na podium, to był Puchar Świata, więc powiedzmy, że tam jeszcze sobie to odpuszczę.
No a następny wyścig, następne ściganie to też będzie Puchar Świata. Tym razem we Włoszech, w Val di Fassa, taki jest plan. No ale nocleg już klepnięty, więc miejmy nadzieję, że ten plan się ziści. Dwudniowy Puchar Świata w Enduro, także zapowiada się no gruba impreza. I jeszcze taka polecajka na koniec. Dzisiaj, słuchajcie, idealna okazja. Przejmę sobie kamerę, żeby polecić moje ulubione długie spodnie od TYGU, czyli driftery. I one są o tyle fajne, że po pierwsze są w miarę cienkie, dobrze oddychają, więc człowiek się w nich w lecie nie gotuje. No i do takiej bike parkowej jazdy, no długie spodnie są po prostu rozsądnym wyborem. Zawsze to lepiej chronią niż krótkie. No i dodatkowo driftery jeszcze mają patent, który ja bardzo lubię, to znaczy rozsuwaną od dołu nogawkę, także aż do kolana sobie można rozsunąć i jest też fajny dostęp do ochraniaczy, żeby je sobie poprawić, założyć, ściągnąć, cokolwiek. Także też link do TYGU i innych oczywiście moich partnerów macie w opisie tego filmu, jak wszystko inne. No i tyle, no kupcie sobie coś fajnego, czy to spodnie, czy jakiś inny gadżet i dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich patronów i widzimy się w następnym materiale. Cześć!